Witam serdecznie. Rozpoczynamy poranek razem. Jak widać, pracownię zasypiłem bardzo szybko. Mianowicie robię dach, nie? I teraz mogę wam powiedzieć ostatnie moje doświadczenia y, y, wędkarskie, tak? Mm. Historia jest bardzo długa, a ja na ryby chodzę od dziecka. Właściwie od podstawówki, od drugiej, trzeciej podstawówki to już chodziłem na takie stawki łapać karasie. Już w takich latach, co tam chodziłem do czwartej, piątej klasy, klasy, to łapałem nawet takie duże karpie, nie? I lin jakiś się zdarzył sporadyczny i w ogóle, więc e, pojęcie już od dawien dawna, tak? E, ale tak pokrótce mogę opowiedzieć, co się na przykład działo na tych Mazurach, co byłem. Mm. Tam w ogóle siedział posiew taki ten szczupakowy, nie? Jak na tym jeziorze jest sandacz, to też katastrofa. Te dno czyste, tą gumę można ciągnąć po ziemi, normalnie ogień, tak? I tam najlepsze było to, że tam już się nie bawili, tylko tak jak się ogląda, że nad morzem są kutry i, i, i łapią, tak jak widzimy na Fokusie, że łapią te, łapali, to był ten program, tuńczyki, tak? Że ten, ta łódka powoli płynie, a z tyłu ta węda i ta przynęta head head daleko. No to to samo było tutaj na tym jeziorze, bo nie można było używać motorowych żadnych silników, więc to wszystko było elektryczne, nie? I normalnie siedziały trzy cztery osoby na łódce, te wędki tak rozpięte tak i oni powoli sobie płynęli. <coughs> Więc y, to, co ja robiłem tym kajakiem, że w te trzcinki się montowałem, że ten wiatr mnie nie zwiewał, tylko co kawałek w tych trzcinkach, co kawałek i od strony trzcin znowu, od głębokiego do płytkiego. Nie, to ja tych okoni, żem tam nałapał, a, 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 a tak to ja widziałem, że no akurat trafiłem na takie dni, że jeden dzień był katastrofa, w ogóle nic, nie? A dwa dni były lepsze, nie? Ale to było widać, że ten okoń mi brał, nie? A to ja widziałem białą rybę, to też łapali na spławik, a, a tak to była klapa, tak? Bo widziałem, że pływali, pływali, a to by było widać, nie? Że coś się dzieje, więc tak to wygląda. I teraz ten, u którego byliśmy w... na tej całej posesji, to ja mu powiedziałem, że zapałem takiego szczupaczka, nie? Takiego. On mi mówi, o, to ładny, to ładny, nie? To trzeba było go na grilla wziąć. A ja mówię, nie, to dziewczyny obejrzały, że to taki gatunek jest, takiej ryby i koniec, tak? Szczupak to musi mieć, no, szczupak to chociaż musi być od, że odtąd do końca, taki dotąd, nie? No ale to i tak jest mały szczupak.
Tak, to i tak jest mały szczupak i to muszą być klocki, nie? Metrówki, siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów to wtedy jest jakaś ryba, nie? No, ale tak, ale to widać po jego gadaniu, tak? I że tak jak oni tam wszyscy, no to że jak ktoś przyjedzie na te jakieś tam, nie? W czasy swoje wielkie, no to wszystko, co wyciągnie z tej wody, to jest jego. To jest raz, a druga raz, że mówił, że wpuszczają non stop szczupaki, więc tych dzieciaków takich szczupaków to jest masę, no nie? Więc y, słuchajcie, mimo to, że jezioro ogromne i w ogóle i w ogóle, to ta, ta przestrzeń główna, tak, po której można pędzić tymi, tymi łódeczkami, to, to po prostu przełowione to wszystko masakrycznie, tak? Bo to non-stop, non-stop, słuchajcie, coś niesamowitego. Teraz chciałem powrócić do naszej rodzimej Wisły tutaj. No to to jest ten bieg poniżej Bydgoszczy. Tak, no to co mogę powiedzieć? No Wisła jest bardzo spaskudzona z tego względu, że po pierwsze ostrogi nie są dbane, nie? Po drugie nie ma już dbania o brzegi, co prowadzi do częstego zarywania się brzegów i to tworzy, że tego piachu w Wiśle jest coraz więcej. Dodatkowo ta pioch, piach nie jest wybierany, tak, już tak jak kiedyś prężnie był, więc ta Wisła coraz bardziej tworzy tylko jedno główne koryto, nie? A tak ogólnie jest masa piachu tutaj u nas. Mm. Bardzo ciężko wyszukać miejsca głębsze na białą rybę i tak dalej. Wisła jest bardzo trudnym łowiskiem. Żeby znaleźć miejsce leszczowe, takie prawdziwe leszczowe, nie tam jakieś, że badziewia łapiemy, nie? Pół kilo. To nie jest to proste, jest to trudne i znajdziemy takie miejsce jedno na kilometr, nie? Tak, ja osobiście się teraz nie zasiaduję na takie coś, że łapię na koszyk z gruntu, bo gdybym po prostu zaczął łapać te ryby i zaczął wrzucać tam futru, to już bym tam ochodził, nie? I to za dużo czasu mi zabrało. Ale y, pochodziłem trochę na spinning teraz ostatnie dni, tak z poranka, więc jakiś obraz tego, co się dzieje na Wiśle jest, więc y, mogę jasno i wyraźnie stwierdzić, że ta ryba w okresie ostatnich kilku lat to coraz gorzej i można powiedzieć, że ona jakby znika z Wisły. E, jeszcze kilka lat temu, pięć, sześć, siedem lat temu, to łapałem tej białej ryby nad Wisłą masę, tak? Boleni było masę, nie? Tej ryby drapieżnej. Było to po prostu było masę, bo to, bo to, to nawet ja złapałem bolenia, a jest trudno bardzo nad Wisłą. Mm.
Teraz na tego szczupaka tam się uparłem, nie? Żeby go złapać. No ale to też być może się trafi jeden dzień na ileś dni, że on rzeczywiście sobie nawet na tą gumę nam strzeli, tak? A kwestia jest takowa, że po prostu jest tego wszystkiego mało, nie? Dodatkowo kormorany. Wisła już nie zamarza, nie robi, nie, może, no nie tak aż bardzo prężnie zamarza. Więc mm, ta woda jak się utrzymuje też nisko, to te kormorany, przez to, że jest mało ryb w Bałtyku i w ogóle, to one tu się migrują w naszą stronę na zimę i one potrafią te takie mm, stawki przywiślane, nie? To jak jest płytko na pół metra, to potrafią po prostu zasrać to, tak jakbyśmy mieli hodowlę gęsi. Słuchajcie, przeogromną, nie? Całe stawy ogromne są po prostu zasrane i wyżarte. Więc to się dzieje de- degradacja taka biologiczna poprzez to, że człowiek to wszystko popieprzył, tak? E, a ryb nad Wisłą jest tylko i wyłącznie coraz mniej. Ten leszcz to ogólnie to jest ryba, która jest taka karasiowata, nie? Że ona potrafi żyć nawet w bagnie i tak dalej, i tak dalej, w gorszej jakości wody, więc tak, ale przez to, że jest, ludzie są w stanie to jakoś podnęcić i w ogóle, to te mniejsze leszcze, co są mniej ostrożne, to oni po prostu je wyłapują, tak? Dodatkowo, no, nie zawsze leszczowi uda się porządnie zrobić tarło, tak? Mm. I tak dalej. Są podgatunki leszcza, które ja łapałem. Jest leszcz bardziej srebrny, też potrafi urosnąć duży. I jest taki bardziej talerzowaty. A druga wersja leszcza, którą łapałem, to jest leszcz taki ciemny. On jest bardziej podłużny i niski. I to był leszcz, który wchodził przez rowy na właśnie te stawki się wycierać, nie? Ja raz znalazłem miejsce, gdzie taki leszcz siedział, bardzo głębokie miejsce, słuchajcie, łapałem tych leszczy masę. A teraz nie wiem, jak to by było z leszczem, zobaczymy, co będziemy robić od wiosny, nie? Ale wydaje mi się, że czasu na to kompletnie nie będzie, jak zwykle. Mm, więc yy, teraz dopiero, nie? Coś tam mogę ruszyć, taki temat, żeby chociaż chwilę pobyć, nie? Z tą wodą. Więc y, rzucając na te gumy, nie? Na ten spinning, to różne gumy i tak dalej. Jeszcze kiedyś nad Wisłą to potrafiłem okoni nałapać za główkami, nie? To potrafiłem nałapać, normalnie nałapać, nie? Że wiedziałem, o co chodzi. W tej chwili to, co ja wiem, to nic nie pomaga. <laughs> Nie ma. Po prostu nie ma. Tak więc ja mam wrażenie, że coś z tą rybą się stało, bo niektóra ryba po prostu jest taka, że ciężko jest ją połapać, ludzie tego nie łapią i tak dalej. Te okonie to tam nad Wisłą to żyły właściwie samemu sobie, tak? Tam ich tak nikt nie nękał, a ich nie ma. Być może nie. Te kwestie różnorakie, chemiczne i w ogóle rolnicze działają po prostu na tą rybę.
Dodatkowo no, są biegi takie tutaj, są odcinki, gdzie tych ludzi po prostu jest masę, tak? Jak pojedziemy w weekend, to po prostu tam jest jak, jak gwar jest. <laughs> Nie? Więc to jest niedobrze. Ta ryba tego też nie lubi, tak? E, więc ja nie wiem. Na pewno są łowiska w Polsce, gdzie tych ryb jest więcej. Tak? Tutaj jest blisko miasta, więc tych ludzi to się zjeżdża. Nie? Tych zanęt nam wrzucają różnego typu i w ogóle. To robi różny smród, ta drobna ryba, nie? No i masakra. Mówię wam. Więc y, ostatnie moje rozeznanie wędkarskie wygląda dość marnie, nie? Kiedyś to jakbym polazł, to bym chociaż tych takich mniejszych, większych okoni bym wybrał, przebrałbym to, co połapałem i by były, nie? Chociaż większe okonie. Pamiętam, łapałem patelniaki, no takie okonie łapałem jak ta butelka, to bardzo ładne okonie. Tak? Na tą gumę to i klenik mi potrafił strzelić i w ogóle, i wszystko. Jak poszedłem na te stawki, to tego szczupaka się też udało złapać. Tak? Bezproblemowo. W tej chwili poprzez to, że ludzie właśnie stworzyli te gumy, nie? Czyli chodzi mi o to, o taką, o taką, taką przynętę, że o to takie coś, nie? Nie? Że gumy. To, to naprawdę, nie? To, to ludzie, to ludzie, to ludzie to wyłapali szczupaka masakrycznie mocno, tak? Na takie gumy czerwonawe, nie? To szczupaki po prostu ogień na to szły, nie? Jak mu rzuciłem gdzieś niedaleko, gdzie on tam stał, to on chapnął ten szczupak. Więc robi się tego coraz mniej w tej wodzie, co będzie tworzyć właśnie pewną bardzo ważną też rzecz, że ta biomasa, masa tych ryb, ona y, przeżerała, tak, tą roślinność, która się też tworzy przez właśnie mm, mm, nawozy i tak dalej, tak? Więc y, tej roślinności jest więcej, a ta roślinność nie jest w żaden sposób przeżerana przez właśnie ryby, nie? Mm. No. I to się robi bajzel. Wtedy też. Tak jak w morzach. W morzach, oceanach też już nie ma ryb. A te wszystkie duże ryby i tak dalej, one właśnie robiły tą przemianę tej całej materii, która znajdowała się w wodzie. Nie? I w tym momencie, w tym całym łańcuchu tego pewnego elementu brakuje. Nie?
Ja nie mówię, pewnie są odcinki rzeki Wisły, gdzie tych ryb jest więcej, tak? Gdzie są głębsze stanowiska i tak dalej, więc być może ta ryba tam jest. No na chwilę obecną tutaj to ja widzę, że to jest klapa, bo jak ja jeżdżę rano, nie, jeździłem teraz ze trzy cztery dni rano, to to było widać, tak? Co się działo na wodzie i w ogóle ja od razu. Jak ja zaczynałem chodzić nad Wisłę, to było prawie dziesięć lat temu, to te leszcze jak zaczęły się spławiać gdzieś koło godziny siódmej, ósmej, nie? Gdzieś tam w oddali już, to po prostu tego było masę, nie? To po prostu było tego masa. I to jak ryba się spławia, to ona wcale już, ona już jest po żerowaniu, nie? Ona już jest po żerowaniu. Więc to wtedy widać, tak? Ile tej ryby gdzieś jest, nie? No i wsio. A teraz nie ma tego. W ogóle kompletnie tego nie widzę. Tak? Zawsze te duże leszcze się wypławiały, tak? Bo to chodzi o to, że ryba płynie sobie pod prąd, skubie sobie to wszystko, a jak już się nażre, to wtedy chapie powietrze, nazbiera powietrza do tego swojego worka, nie? Wtedy płynie bardziej w toni, czy po powierzchni. I ona sobie z nurtem spływa niżej. Potem znowu powietrze z siebie wypuści i znowu leci pod dnie. Nie? I tak to działa. Mniej więcej no u tych leszczy, tak? Więc no tak to wygląda i, i po prostu ten motyw spławu jest bardzo ważny, bo w tym momencie widzimy, że ta ryba w ogóle żerowała, nie? W tym momencie, jaki jest teraz, nie dzieje się nad Wisłą totalnie nic. <laughs> Nie? Nie wiem, co oni porobili, bo to tych leszczy y, może być na danym odcinku nawet pięćset, tak? A teraz licząc, że na przykład, no, takich kilku ja się znajdzie, co trzepią te leszcze równo, umią je podnięcić w dane głębsze, głębsze miejsce, gdzie one po prostu się nauczą i tam zostaną wnet, codziennie tam przychodzą i w ogóle i tak dalej, przypływają, to jesteśmy w stanie łapać sukcesywnie non stop, więc y, ilość tych leszczy dużych też jest jakoś ograniczona, nie? No, jak jeszcze trafi takie coś, że woda była wysoko i w ogóle i tak dalej, długi okres, to można tych ryb naprawdę wyłapać, więc to też się uważam, według mnie okazało z latami, że to jest y, motyw, y, że to jest ryba do wyczerpania, tak? Y, jeszcze uważam, że być może nad Wisłą jest bardzo dużo klenia. Ja kleni łapałem jako jeden z nielicznych tutaj w okolicy, to potrafiłem klenia łapać wnet sukcesywnie. Wiedziałem, jak mu to zapodać, jak go podnęcić i w ogóle, i ten kleń naprawdę, nie? Ja byłem pod wrażeniem, jak ja komuś czasami powiadam, że ja łapałem klenie, które ważyły po trzy kilo, nie? A nawet więcej, niektóre, to, to po prostu on w to nie wierzy, tak? A to były naprawdę ogromne ryby.
I to trzeba mieć też bardzo dobry patent na to, jak je połapać, żeby je powyciągać rzeczywiście z tej wody, nie? Bo dużo takich amatorów to kleń mu sporadycznie podejdzie, trzaśnie, wędkę wywali do wody i popłynie. <laughs> W dłu-, w długą, nie? Więc <laughs> e, motyw na te ryby to ja też mam, tak? Więc ja też po tych wodach widzę, co się dzieje w naszej danej okolicy. Teraz byliśmy na tym jeziorze. Ta woda bardzo ładnie wyglądała, nie było tak glonów i w ogóle ta trzcina była normalnej wielkości, słuchajcie. U nas to potrafią się zdarzyć na przykład znam rów jeden, co ta trzcina jest po prostu wielka jak palec, nie? Wysoka, ogromna, tak? Ale o co chodzi? O to chodzi, że syf płynie rowem danym, nie? Po prostu ścieki i wtedy ta, ta trzcina urośnie ogromna, a to spływa dalej do Wisły. No nie wiadomo, no to się dzieje cały czas, niby to się trochę ukru-, ukraca. Ten okres wojenny i w ogóle bardzo zniszczył Wisłę, ale później ryby i tak były, nie? Wydaje mi się, że to bardzo mocno ryby zniszczyło właśnie to rolnictwo. Ogromne rolnictwo, tak? Te starorzecza, te stawki wokół wiślane, to są, słuchajcie, tak zarośnięte różną rodzajem roślinnością, tak? Że w momencie, kiedy by przyszedł naprawdę ogromny mróz i woda by było nisko, to jakby lód trzymał się bardzo długo, to mogłaby być przyducha, tak? I te ryby też by padały, ze względu na to, że ta masa roślinności, ona by gniła i by zebrała cały tlen, nie? Tym rybom. Więc to się też może kiedyś wydarzyć. To wystarczy jedna zima, tak? To wystarczy tydzień, dwa, nie? I jest koniec, tak? Więc tak to wygląda. I to, to jest kwestia tego rolnictwa, nie? Raczej bym był skłonny powiedzieć, że być może to rolnictwo wytępia ryby. Mm. Że te ryby się może robią mniej odporne na różnego rodzaju choroby, tak? Pasożyty i tak dalej. Wzdręga, płoć, to ma na sobie takie czarne kropki, to jest taki pasożyt, który siedzi na łusce, pod skórze i w ogóle. I ta wzdręga czy płoć, ona urośnie do pewnego rozmiaru, ale już duże nie rosną tak jak kiedyś, nie? Z reguły one są drobne. I to podejrzewam, że ta ryba też jest jakaś osowiała i w ogóle i tak dalej. Że ten pasożyt potrafi ją dobić w pewnym momencie, tak? Czy ona jest słabsza i drapieżnik ją chwyci. Więc yy, tak to wygląda, nie? A na tych stawkach przywiślanych to płoć i ta wzdręga, wzdręgi to dawno nie widziałem na oczy, a płoć to po prostu chora masakrycznie, nie? Więc yy, to wszystko się psuje. Teraz jak yy, chodziłem kiedyś na ryby, to sumików, słuchajcie, sumików takich Wielkości jak samo dłuto bez rączki. To był pewien moment, że oni tego nawpuszczali, tego była masa. Masa była, tak? W tej chwili ja to łapałem, nawet w akwarium miałem takiego sumika, nie? <laughs> Tyle tego było. Nagle. A tak nawpuszczali ładnie, nie? Ale coś się stało z tym sumem, tak? On wcale nie porósł, bo to teraz jak ja rzucam na spinning i targam gumę po dnie, to one po tylu latach powinny mieć dwa kilo, dwa i pół, tak? I to coś, jakiś ten przyłów sumowy by był, tak? Dodatkowo ci wszyscy, co łapią na te rasówki, czy w ogóle, bo znam takich, to, ja, to jak przejeżdżam, to mówię, a sumika żeście złapali? Nie. Nie, bo po prostu coś się z nim też stało. Tak? Więc taka kwestia, że stwierdzam po latach, że w mojej okolicy ryb się robi coraz mniej, naturalnej ryby, jest ją coraz trudniej złapać, trzeba coraz bardziej szukać wyszukane miejscówki i tak dalej, i tak dalej, i coraz bardziej właśnie mm, przynęcać te ryby, nie? I to tak inaczej przynęcać te ryby. Nie to, że jedziemy do sklepu i kupujemy jakieś dziadostwa, bo to jest marna rzecz, bo oni jak wszyscy wrzucają tych różnych zapachów, to się dzieje tylko i wyłącznie katastrofa i tych gówien miałkich, nie? Tylko trzeba po prostu sobie kupić pszenicy, kukurydzy, łubinu, czegoś takiego, nie? Wtedy to pogotować, pomielić w młynku do mięsa, porobić grube, z grubą, grubą granulą kulki, do koszyków drobne, wiadomo, nie? Ale to wtedy tak. I wtedy jak będziemy nęcić ten czymś takim konkretnym, ja to jeszcze miałem wizję, że zawsze dawałem czosnek. Ten czosnek dawał naprawdę rezultat, robiłem różne mikstury i tak dalej, i tak dalej, ale wiem, że czosnek dawał najlepiej czadu, nie? Że ta ryba była tak cholernie zainteresowana tym czosnkiem, że jak ja złapałem klenia, to on był tak nażarty tym czosnkiem, że po prostu ja rozbierając go w domu, to on był na cacy, nie? Po prostu on już cały śmierdział tym czosnkiem. <laughs> Nie, tam nic nie trzeba było z nim robić. <laughs> Więc taka filozofia. Teraz na przykład ludzie, nie, świrują, że te szczupaki jakieś tam, nie, nie wiadomo co. Szczupak to jest drewniana ryba. No ja nie wiem, jak to zrobić, żeby to było dobre do jedzenia. A tak jak na przykład ludzie mm, jęczą, że kleń jest niedobry. Że kleń jest niedobry, nie? A ja uważam, że właśnie kleń bardzo dobra ryba, nie? Tylko trzeba umieć ją zrobić, tak? Nie tam na patelni zrobić z tego wiór, tylko trzeba ładnie w piekarniku zrobić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Że tą rybę trzeba udusić, tak, tak? W cebuli, w, właśnie w cytryna pasuje do, do klenia już, nie?
Więc no, z tych wszystkich ryb, które ja nałapałem się nad Wisłą, nie? To tak jak gadają ludzie, że kleń nie, to ja właśnie wolę. Tak? Wolę tego klenia niż to wszystko inne. A, a leszcze jak brałem do domu, to dopiero jak były takie trzy trzysta, trzy dwieście, trzy czterysta, takie, nie? To już jakby małego prosiaka miał, więc to były bardzo duże leszcze, więc dopiero takiego brałem do domu, nie? Na stół. Więc y, tak, tego nie? To wtedy z tych ości, nie? Te ości to wnet kości, nie? I można to sobie ładnie powybierać, tak? Bardzo dużo ryb ja się nawpuszczałem z powrotem do Wisły, tak? Masę, nie? Po prostu to wszystko, te leszcze do półtorej kilo takie to po prostu wrzucałem to z powrotem do wody, bo to ja wiedziałem, że to po co mi to, nie? Po co mi to? Te leszcze takie powyżej dwójki to już były coś, nie? To już były coś. A, a tak, jeszcze zależy jaka pora sezonu, nie? No to się trafiło, że po prostu z wiosny były chudsze, a później tak jak teraz tłustsza ryba, tak? Rozmiarowo jest ta sama, ale pół kilo różnicy jak nic, nie? Więc jest też ta różnica. Yy, co dalej? No to by było tyle, po prostu takie rozeznanie wieloletnie mogę wam opowiedzieć o tym, co się dzieje z rybami nad wodą i jak człowiek zniszczył to i to, co ja widzę. Ja znam pana, który łapie ryby nad Wisłą od lat, nie wiem, chyba sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. To on, jak był mały, to łapał szczupaki takie jak rower długie, a ryby takiej białej nad Wisły tyle było, że oni tam chodzili się z kijami z leszczyny na chlo czy nad Wisłę, nie? I na kulki z chleba i wszystko nałapali takich leszczy i tego wszystkiego, tych płoci, to to ogromne ryby były, tak? I dużo było tego. I były i brzany były. Brzany, słuchajcie, ile ja nachodziłem się na ryby. I ja nigdy ani brzany na oczy nie widziałem, ani na haczyku jej nie widziałem. Ani węgorzy nie ma. No nic takiego nie ma. Nie? Jest tylko ten kleń. Ja, że ja to tylko słyszałem, że ktoś złapał raz przez te lata, czy tam kilka razy, nie? Bolenie tak jak były bolenie, nie? Że nawet umiałem bolenia złapać na gumę, to musi być taka guma, tylko że tu najlepiej ciemne. I tak, i może tu bez tego czerwonego, taka bardziej przypominająca ukleję, nie? To się da złapać na to bolenia, ale nie ma. Słuchajcie, nie ma. Nie, nad Wisłą to widzę, że chodzi sporadyczny sandacz, ale sandacz to jest bardzo cwana ryba, nie? I jak już zaczniemy majtać na tą gumę, to no, to jak się, to jak za bardzo go przepłoszymy, to ta ryba po prostu się spłoszy. Bardzo szybko. Widzę, że ta ryba w tych miejscach, gdzie tych ludzi jest masę, to się zrobiła strasznie płochliwa. Jesteśmy w stanie tylko złapać białą rybę, która jest też drobna, nie? Takie leszcze, takie. To to nie są żadne ryby, nie? Takie małe dziecioki to one nie są płochliwe, nie? Te duże leszcze to one wychodzą na płytsze dopiero jak jest mgła.
Albo po prostu jak się ściemnia, tak? W nocy lub rychło ranem, nie? Czasami brały całe noce, nie? Więc to wszystko zależało, jak, jak to się udało, jaki był rok ogólnie, tak? Ale, ale no tak, no na moim przykładzie mogę powiedzieć, że po prostu tych ryb się robi coraz mniej i jeśli chcemy po prostu się pobawić wędkarsko, to jak pojedziemy na takie coś, to jak pojedziemy sami, nie? I jesteśmy totalna noga, to nie złapiemy nic. Albo to będzie po prostu typowy przypadek i szczęście, że tak zrobimy, że coś się złapie. A sam osobiście byłem na stawkach hodowlanych, nie? Że to niby hodowlane i też jakaś dupa, nie? <coughs> Byłem w okolicy Bydgoszczy, to to tak jakoś to dziwnie, nie? Na tych hodowlanych, co tak przychodzisz za kasę i łapiesz, to tam w ogóle dla mnie to, nie? Totalna katastrofa. Więc no, tak mogę wam opowiedzieć. Mm. Jak mi odbije palma, to może pójdę na ze dwa trzy dni na poranek na koszyk, nie? To w tym momencie tych brań może takich porannych będzie lepiej to będzie wyglądało, więc y, szansa będzie na to, że wam coś po prostu pokażę, tak? Bo w tej chwili to bym mógł odpalić kamerkę, czterdzieści minut bym wrzucał jak wariat do wody tą gumę, nie? I nie byłoby nic. I na różne gumy, i na różnych głębokościach, i wszystko. I nic. <laughs> Więc jak już nawet się okoni nie da połapać, to już jest naprawdę coś dziwnego, tak? I tym motywem, nie, że jest beznadziejnie z tą naszą przyrodą, życzę wam, słuchajcie, miłego dnia, powodzenia z gratami pszczelarskimi.